Niebiescy wygrali dziewiąte spotkanie z rzędu. Wynikiem dwa do zera zakończył się mecz siedemnastej kolejki trzeciej ligi z Pniówkiem Pawłowice. Bramki zdobyli Tomasz Foszmańczyk oraz Kacper Kawula.
Nikomu tutaj nie jest łatwo o jakąkolwiek, już nie mówię o, o punktach, ale o zdobycz bramkową, więc cieszą na pewno bardzo, bardzo te, te trzy punkty w tygodniu. Ciężki mecz dla nas, ale na szczęście nie daliśmy się aż tak, aż nadto sprowokować i, i graliśmy swoje. Na szczęście udało nam się strzelić tą drugą bramkę i, i myślę, że powietrze z nich zeszło. Do tego czasu to próbowali krzyczeć, próbowali się starać, ale, ale myślę, że na ruch w tym momencie to jest zdecydowanie za mało.
Drużyna z Pawłowic ma wysokich zawodników, grali tak naprawdę długą piłkę, gdzieś walczyli, starali się gdzieś nas wybijać z rytmu, no ale my się bardziej skupialiśmy na sobie, no chcieliśmy grać w piłkę, gdzieś trochę, tak jak sobie powiedzieliśmy w przerwie, no jeżeli strzelimy drugą bramkę, to na pewno ten mecz się uspokoi, no i udało nam się dowieść to do końca. Na pewno jest plus to, że nie tracimy bramek. Myślę, że gdzieś jeszcze musimy tą skuteczność, żeby te mecze się wcześniej zamykać, bo gdzieś w pierwszej połowie mieliśmy sytuację, żeby strzelić na dwa zero, może by to było też spokojniej, no ale myślę, że zostają te dwa tygodnie, musimy pozostać w tym swoim rytmie treningowym, wygrać ostatnie dwa spotkania i spokojnie udać się na przerwę.
Niestety był to kolejny mecz bez udziału kibiców, a to, kiedy będą mogli wrócić na trybuny, pozostaje niewiadomą.
Siedzą w domach, kibicują nam, dostajemy dużo wiadomości, że są z nami, my tak samo ich pozdrawiamy serdecznie i, i te zwycięstwa również są dla nich.
Na pewno bez kibiców gra się trochę inaczej, każdy krzyk, wszystko słychać i liczymy, że jak najszybciej wrócą, aczkolwiek może się to dopiero okazać w następnej rundzie.